Nie wiadomo, jak mu się powodzi. Może kryła się za tym o wiele większa drama? A tak to kolejny wątek pozostał tajemnicą. Cześć! Jakiś dłuższy czas temu nagrałam swoje spekulacje na temat, że Ash zakończy swoją przygodę w serii anime Pokemon i tym samym zmieni się główny bohater. I no cóż, jak wtedy absolutnie nikt nie wiedział, co się stanie po turnieju, tak teraz wszystko wiadomo. Twórcy z naszym ulubionym dziesięcioletnim bohaterem oficjalnie skończyli, dodając ostatni odcinek z Ashem i jego Pikachu. Nie wiem, czy to dobry ruch ze strony twórców, jednakże nadal stoję przy tym, co wcześniej powiedziałam w tym oto filmie. I trzymam kciuki, że nowa główna bohaterka Rico będzie powiewem świeżości i odświeży serię Pokemon. Mimo zakończenia oficjalnej historii Asha pozostaje jednak wiele dziur fabularnych i niedomówień. W tym filmie przedstawię najbardziej nurtujące i niewyjaśnione tajemnice serii, więc zapraszam Cię serdecznie do oglądania, a jak się Tobie spodoba, możesz zostawić coś po sobie. Z góry dziękuję. Przy okazji o moim obiecanym Q and A opowiem na końcu tego filmu, więc oglądajcie do końca. Zacznijmy od najbardziej zapomnianego, posiadanego Pokemona przez Asha. Nie wiem, czy wiecie, ale w serii Pokemon Journeys ukazało się ponownie większość Pokemonów, które Ash musiał wypuścić z konkretnego powodu. Na przykład yy, Greninja Asha, który musiał opuścić swojego trenera pod koniec szóstej serii. Nawet w końcu Ash spełnił swoją obietnicę i wrócił po swojego Pidgeota. Chociaż, że miał to zrobić zaraz po Wyspach Pomarańczowych.
Maybe it's a good idea if you stay here for a while and make sure the other Pokemon are safe, okay, Pidgeot? We'll be back as soon as we get Professor Oak's Pokeball. See you soon, Pidgeot!
Co prawda tylko pośrednio do niego wrócił, ale przynajmniej wrócił. A jak to mówią, jak kocha, to zawsze wróci. Wracając, przynajmniej na chwilę te wypuszczone Pokemony pojawiały się, aby znowu spotkać się z Ashem. Bo przecież to była seria nostalgiczna, więc miło było patrzeć na powracające Pokemon. Jednakże jeden Pokemon został pominięty. Ash posiadał tego Pokemona przez chwilę podczas swojej podróży po Kanto. Chodzi oczywiście o Primeape'a Asha. Z tego co pamiętam, Ash szybko złapał Primeape'a i również bardzo szybko się z nim pożegnał. Kiedy Primeape zwyciężył P jeden Grand Prix, Ash oddał go innemu trenerowi Antoniemu i tyle go widzieliśmy. Uważam, że to jedna z dziur fabularnych. Co prawda nie ma tutaj obietnicy, że Primeape kiedykolwiek do Asha wróci, ale jednak reszta Pokemonów powróciła chociaż na chwilę, a tutaj nic. Ślad po Primeape'ie zaginął i nie wiadomo, jak mu się powodzi. Co jest przykre, bo bardzo dobrze wspominam odcinek, gdzie Ash złapał Primeape'a. Teraz temat wałkowany milion razy. Powstawały różne teorie, wiele pytań do twórców, ale oni siedzą na ten temat cicho. Przygoda Asha się skończyła, a my nadal nie wiemy, kto jest jego ojcem. Pozostały tylko teorie, począwszy od profesora Oaka do Giovanniego.
A ja przyznam się szczerze, że gdy zobaczyłam mistrza Leona, przyłapałam się na myśli, czy przypadkiem to on nie jest ojcem Asha. Wiecie, to by było dość ciekawe, że Ash na końcu swojej podróży pokonuje swojego niepokonanego do tej pory ojca. Ale niestety, temat ojca Asha pozostaje jedną wielką tajemnicą i nie wiem, czy kiedykolwiek twórcy coś na ten temat powiedzą. Może zaginął na wielkiej wojnie Pokemon, o której też kiedyś nagrałam film. Zaciekawionych serdecznie zapraszam. Jeżeli oglądaliście pierwsze odcinki serii Pokemon, na pewno dobrze wiecie o genialnej, legendarnej walce metapodów. To była pierwsza pełnoprawna walka Asha z innym trenerem. Ash walczył wtedy z dość dziwnym samurajem, ale no trener jak trener. Różni są na tym świecie. Samuraj i Ash złożyli sobie obietnicę, że ponownie zawalczą. No i oczywiście, nigdy to się nie stało. Ash jest kiepski w dopełnianiu obietnic. Co prawda jeszcze może tą obietnicę spełnić, jednakże będzie to poza naszym ekranem. Nad czym również ubolewam, bo rewanż z trenerem, z którym Ash po raz pierwszy stoczył pełnoprawną walkę, byłby bardzo przyjemnym, nostalgicznym zabiegiem. Teraz przenieśmy się do piątej generacji. Pewnie pamiętacie z tego okresu towarzysza podróży Asha Syliana. I przypomnę pewną dziwność z tą postacią. Bardzo bał się Pokemona Purrloina i nie chciał za Chiny powiedzieć swoim towarzyszom dlaczego przez całą podróż. Jest to mała dziura fabularna, ale jednak mnie to zawsze dziwiło, a nigdy nie dostaliśmy odpowiedzi, dlaczego Silent bał się akurat tego Pokemona. Sama domyślam się, że chodzi o jakąś traumę z dzieciństwa. Lepiej jednak by było, gdyby Silent zwierzył się ze swojej traumy na ekranie, tak jak Don ze swoim przezwiskiem Didi. A tak to kolejny wątek pozostał tajemnicą. Teraz niewyjaśniony wątek mający miejsce na Wyspach Pomarańczowych. Ash, Misty i Brock zostali poproszeni o odebranie tajemniczego Jizzballa od profesor Ivy. Brock od samego spojrzenia zakochał się w profesor Ivy, co nie jest absolutnie dziwne, znając Brocka. Postanowił, że zostanie profesorem pod jej okiem. I właśnie wtedy Brock odłączył się od Asha i Misty i jak dobrze pamiętam został zastąpiony Tracy. Potem po przeżytych przygodach Asha na Wyspach Pomarańczowych Brock powraca do naszej ekipy. Najdziwniejsze jest rozstanie się Brocka z profesor Ivy, bo nigdy nie zostało to wyjaśnione, dlaczego Brock zrezygnował z jej nauk. Mało tego, wszystko wskazuje na to, że rozstali się w nieprzyjemnych stosunkach, ponieważ Brock, gdy tylko wspominał o profesor Ivy, to reagował tylko:
Dlaczego nie zostałeś z profesor Ivy?
Na to imię. E,
Prostą hipotezą jest to, że Brock dostał od niej kosza, ale również jest to dziwne, ponieważ Brock przeżył wiele odrzuceń od kobiet, a tylko na to jedno zareagował tak drastycznie. Może kryła się za tym o wiele większa drama? No ale niestety, prawdopodobnie nigdy już się nie dowiemy.
Bo to kolejna dziura fabularna. Nie mogłam pominąć tajemnicy słynnego Jizzballa. Jest to największa dziura fabularna w serii, jaka powstała. Nasi bohaterowie dowiedzieli się o Jizzballu od profesora Oaka. I od kiedy go odebrali od profesor Ivy, był on przez około następnych dziesięć odcinków największą zagadką serii. Złoty, nietypowy Pokeball, którego nikt nie potrafił otworzyć. Brzmi, a jakże, intrygująco. Kiedy nasi bohaterowie transportowali Jizzball, bardzo o niego dbali, żeby przypadkiem go nie zgubić. Ash nawet poświęcał swój czas na polerowanie tego przedmiotu. I nawet poświęcili swój czas, żeby odzyskać go z rąk gromady Quagsire'ów. Dostarczyli go do sławnego wytwórcy Pokeboli Kurta. I co? I nic. Tyle z tajemniczej piłki, o którą tak nasi bohaterowie dbali i nad którą tak się zastanawiali. Oddali Jizzballa i nie ma tematu. Zapomnieli o nim. Sprawy nie było. Już nikt się nie dopytywał, czy udało się otworzyć tego tajemniczego bala. Nie, absolutnie wszyscy mieli to gdzieś. Oczywiście poza ekranem dowiedzieliśmy się, o co chodzi z Jizzballem. Wyjawił to w wywiadzie jeden z twórców. W Jizzballu krył się cenny Pokemon, Celebi, który miał mieć naprawdę duży wpływ na przygody w regionie Johto. Jednak zrezygnowano z tego pomysłu i Celebi został umieszczony w czwartym filmie Pokemon. Jizzball został u Kurta na zawsze, a twórcy mieli nadzieję, że widzowie o nim zapomną. Każda zakończona historia pozostawia po sobie dziury fabularne, a Pokemony nie są wyjątkiem i jest jeszcze o wiele więcej niewyjaśnionych tajemnic. Napiszcie w komentarzach, co o nich sądzicie, a jak znacie jeszcze inne niewyjaśnione aspekty historii po zakończeniu serii, to również możecie o nich napisać. Chętnie poczytam. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw coś po sobie, na przykład łapkę w górę. A jak chcesz więcej tego typu materiałów, to zachęcam do zasubskrybowania i zapoznania się z innymi moimi filmami. Jeżeli chodzi o moje obiecane Q and A, postanowiłam, że nie będę robić z tego filmu, ale na moim Instagramie co jakiś czas w relacji będzie się pojawiać lupka do pytań, więc tam będę odpowiadać na ewentualne pytania. Zachęcam do zostawienia obserwacji. Mam nadzieję, że już Was nie opuszczę na tak długo jak wcześniej, ale niestety nic nie mogę obiecać. Sytuacja jest nieprzewidywalna i dlatego nie obiecuję, że wracam z regularnością. Jedynie mogę powiedzieć, że postaram się wrzucać filmy co jakiś czas. Jednakże naprawdę giga cieszę się, że mogę coś dla Was znowu nagrać. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!